W twoim związku wszystko chyba funkcjonuje bardzo dobrze. Dziesiąta rocznica. Celebrowaliście, no właśnie chyba było super.
Jezu, słuchaj, jut, jutro, słuchaj, jutro mamy, jutro mamy ósmą rocznicę ślubu, a, ce, a celebrowaliśmy dziesięć lat już bycia razem, a ponieważ my, no to bycie razem mamy takie bardzo jakby intensywne, bardzo szybko razem zamieszkaliśmy i tak dalej, więc to tak naprawdę jak ślub, wiesz, jak wszystkimi zamieszkasz, to tak jakbyś ślub wziął.
I dziesiąta związku.
To szybko wychodzi szydło z worka, czy jest okej, czy nie jest okej. Więc już dziesięć lat spędziliśmy razem, które z jednej strony mam wrażenie, że minęło tak, a z drugiej strony mam wrażenie, że jestem z nim całe życie. Więc to są takie różne emocje, które do nas przychodziły, bo tak sobie o tym rozmawialiśmy. I ja już w ogóle nawet tak nie, nie bardzo pamiętam swoje życie sprzed tego związku. Wiesz, to było tak dawno temu.
No właśnie, dzisiaj też zadałem takie pytanie Małgosi Sosze, która niebawem będzie czternastą rocznicę z, z ślubu.
No, a oni są super rodziną, wspaniałą.
Tak. Ale wy też. Ale właśnie moje pytanie, jaki jest taki złoty, złoty środek na, na to, że tak super przez te dziesięć lat się u was układa? No bo dziesięć lat, w ogóle nawet pięć lat to jest bardzo długi staż w dzisiejszych czasach.
Bardzo. Bardzo. My, my sami jesteśmy w szoku, że już te, te, ta dziesiąta rocznica nam yy, tutaj się pojawiła na horyzoncie. Wiesz, to jest bardzo indywidualna kwestia. Nie ma takiej recepty na miłość. Po pierwsze, muszą się ludzie dobrać. Po drugie, mm, muszą chyba dużo ze sobą rozmawiać. Po trzecie, muszą dbać o ten związek. Ym, po czwarte, muszą łatwo się nie poddawać. W związku to jest y, takie ważne, że jak się pojawia gorszy moment, to żeby dwóm stronom się chciało, wiesz, zawalczyć, zadbać, coś poprawić, żeby nie odpuszczać.
No to właśnie jak wy dbacie?
No mamy jakieś tam swoje sposoby. <laughs> Dbamy, ale wiesz, między innymi higieną ogromną naszego związku jest to, że mamy swoje światy, swoją pracę, swoich znajomych.
Mhm.
To, to jest bardzo ważne. Ale też na przykład dla naszego związku super ważne są wyjazdy. To jest taki moment po, po ciężkiej pracy, bo ten czas, kiedy jesteśmy zazwyczaj w Warszawie, jest dla nas ekstremalnie intensywny.
Mhm.
I to jest taki czas, kiedy nie oglądamy się na inne rzeczy, nie liczymy godzin spędzonych w pracy, po prostu jesteśmy w tym absolutnie, poświęcamy się temu. Jakby nagrodą za tą pracę są zawsze nasze wyjazdy, które są dla naszego związku, a teraz dla rodziny bardzo ważne, bo to jest wtedy czas dla nas, wiesz, gdzie się cieszymy każdą chwilą, gdzie celebrujemy, gdzie razem spędzamy czas, gdzie razem, nie wiem, pływamy w basenie, mega dużo bawimy się z Chrisem. I, I to jest na przykład dla nas ważne, żeby gdzieś balansować tą ilość czasu poświęcanego na swoje pasje, hobby, pracę i dla siebie.